Sztuka nowoczesna bardzo często podejmuje dyskusję ze światem współczesnym. Tego przykładem są niewątpliwie obrazy pana Bartłomieja Kownackiego. Jeden z nich, obraz Hugo Boss, przedstawia, na obrazie widzimy w luksusowy sklep w centrum Hugo Boss, który sprzedaje nie garnitury, ale mundury nazistowskie. To nie jest jakaś prowokacja, tylko to jest przypomnienie faktu historycznego o tym, że ta znana niemiecka firma dostarczała mundurowanie dla nazistów. To nie był jedyny niemiecki koncern, który dostarczał ubrania markowe Niemcom, nazistom. Tutaj mamy drugi obraz Hugo Boss, z Hugo Bossem, z mundurami. Jest także obraz tego samego autora, obraz pod tytułem Geneza dobrej marki, który przedstawia więźniów obozów koncentracyjnych z markami znanych koncernów. Nie tylko niemieckich, ale także tych amerykańskich, bo przypomnijmy, że amerykańskie koncerny, ich majątek, fabryki należące do Amerykanów nie zostały upaństwowione przez nazistów, zostały wzięte pod zarząd komisaryczny i ta produkcja, na której zarabiały, produkcja, która szła dla militaryzmu niemieckiego, imperializmu niemieckiego, nazistowskiego, po wojnie zyski z tej produkcji szły na konta w Szwajcarii i Szwecji, po wojnie wróciły do Niemców. I dzisiaj te globalne marki absolutnie nie poczuwają się do odpowiedzialności za swoją współpracę z Niemcami. I takich marek było bardzo dużo, ja o tym kilkukrotnie pisałem, więc cieszy mnie dostrzeżenie tego problemu przez artystów współczesnych. Wystawę takich obrazów mogą Państwo znaleźć w Galerii Sztuki Totu Art. To jest Centrum Praskie Koneser. Tutaj mają Państwo coś takiego komputerowego. Może jak Państwo klikną na ekran, to będą mogli połączyć się z tą wystawą. Zapraszamy do obejrzenia wystawy, tym bardziej, że jest to wystawa w prywatnej galerii, za prywatne pieniądze, więc nie ma czegoś takiego, że ja w kółko narzekam, czyli finansowania sztuki nowoczesnej z państwowych pieniędzy. Uważam, że o wiele lepiej te pieniądze pozostają w kieszeniach podatników, a sztuka nowoczesna jest finansowana, wystawiana i jest domeną prywatnego.